Co się stało w roku 1980? Znaczna część społeczeństwa, może nawet większość, zbuntowała się przeciwko partii komunistycznej. I pod naporem tego buntu partia zaczęła się rozpadać, wytwarzając polityczną próżnię, którą natychmiast wypełniły tajne służby wojskowe i cywilne. I tajne służby wojskowe i cywilne przygotowują, przeprowadzają stan wojenny, administrują stanem wojennym w zgodzie i harmonii do połowy lat 80. W połowie lat 80. dochodzi między nimi do starcia. Takim początkiem tego starcia, umownym oczywiście, jest zamordowanie księdza Popiełuszki, koniec 84 roku. Umownym zakończeniem tej wojny między tajnymi służbami cywilnymi i wojskowymi, to znaczy Służbą Bezpieczeństwa i wywiadem wojskowym, jest zdymisjonowanie ze wszystkich stanowisk partyjnych i państwowych takiego generała Mirosława Milewskiego. Nie wiem, czy Państwo go pamiętacie, to już jest zapomniana trochę osobistość. On był bardzo reprezentatywny dla Służby Bezpieczeństwa. WB był chyba od urodzenia. I został zdymisjonowany ze wszystkich stanowisk pod pretekstem uczestnictwa w aferze Żelazo, ale to jego ta dymisja była oznaką, że jedynym zwycięzcą i hegemonem na politycznej scenie jest wywiad wojskowy. Że SB już się nie liczy, tylko wywiad wojskowy. I wywiad wojskowy, jako ten polityczny hegemon, w drugiej połowie lat 80. przygotowuje i przeprowadza transformację ustrojową. I jak Państwo wiecie, to dlaczego doszło do tego starcia w połowie lat 80., w 85 roku? Ano dlatego, że na najwyższym szczeblu polityki światowej coś drgnęło. Mianowicie w 85 roku Michał Gorbaczow na spotkaniu w Genewie zaproponował prezydentowi Reaganowi zawarcie traktatu rozbrojeniowego. To był sygnał, że Związek Radziecki wywiesza białą flagę. Dobra, przegraliśmy zimną wojnę, ale to nie znaczy, że będzie bezwarunkowa kapitulacja. Nie, my teraz musimy negocjować nowe rozdanie. I ta oferta została przyjęta. W następnym roku, to znaczy w 86, Michał Gorbaczow spotkał się z prezydentem Reaganem w Reykjaviku na Islandii, a w 87 roku obydwaj politycy spotkali się w Waszyngtonie, w 88 roku prezydent Reagan był w Moskwie, a w 89 roku już nowy prezydent Stanów Zjednoczonych, George Bush, ojciec, Spotkał się z Gorbaczowem na okręcie w pobliżu Malty na Morzu Śródziemnym. Po co te spotkania były? Ano po to, żeby coraz bardziej konkretne rozwiązania przybliżać, bo przegrana Związku Radzieckiego w zimnej wojnie oznaczała konieczność ewakuacji Imperium Sowieckiego z środkowej Europy, a tym samym polityczne wyzwolenie narodów, które środkową Europę zamieszkiwały. I z uwagi na to polityczne wyzwolenie, to musiał być taki spektakularny, trochę taki spontaniczny odruch, że to lud sam siebie wyzwala, prawda, i tak dalej, ale z drugiej strony trzeba było ten cały proces utrzymać pod ścisłą kontrolą, ponieważ ewakuować się miało imperium dysponujące na tym obszarze bronią jądrową. Więc żeby nawet przypadkowo nie dopuścić do uruchomienia machiny sądu ostatecznego, trzeba było ten cały proces utrzymać pod kontrolą. I no, w Polsce to jeszcze było o tyle łatwiej, że była opozycja jakaś tam, nawet dwa nurty opozycyjne, ale w innych krajach tak nie było. Opowiadał mi Guy Sorman, taki francuski dziennikarz, zresztą z żydowskiego pochodzenia, z polskimi korzeniami, jego matka z Łańcuta, ojciec z Warszawy, więc to taki z niego Francuz. No i opowiadał mi, co jemu z kolei opowiadał francuski ambasador Bułgarii, jak to prezydent Mitterrand, jak w drugiej połowie lat 80. przyjeżdżał do krajów socjalistycznych, no to ponieważ lewica francuska była bardzo antysowiecka już wtedy, więc on oczywiście rozmawiał z tymi komuchami, no bo rozmawiał, ale dla równowagi życzył sobie zawsze, żeby mu dostarczył jakiegoś dysydenta i on z tym dysydentem tam się fotografował, rozmawiał z nim, obściskiwał. Potem to transmitowane było na teren francuski, no i francuska lewica bardzo lubiła prezydenta Mitterranda, że on taki jest łaskawy dla dysydentów. No i kiedy miał przyjechać do Bułgarii, to francuski ambasador w Sofii dostał rozkaz, żeby mu dostarczyć dysydenta na śniadanie. No i zaczął szukać tego dysydenta, ale nigdzie nie mógł znaleźć. A tu termin wizyty prezydenta Mitterranda się zbliżał, więc w desperacji zadzwonił do MSW tamtejszego. A tam jakiś służbista przyjął telefon i mówi, to prowokacja, zaczął go rugać, mówi, prowokacja, to jest cały naród jest z partią, z towarzyszem Żywkowem, tu żadnych dysydentów nie ma i tak, więc on taki zmartwiony, że jeszcze nie tylko, że dysydenta nie znalazł, to jeszcze głupstwa takiego <laughs> narobił, prawda? Ośmieszył się przed tymi Bułgarami. No już odłożył słuchawkę, pogrążył się w rozmyślaniach smętnych. Ale kiedy tak tkwił pogrążony w smętnych rozmyślaniach, telefon zadzwonił z MSW. Ktoś starszy widocznie tam Szybko po szczeblach hierarchii doszła wiadomość do tego starszego i mądrzejszego i ten zadzwonił, że jest dysydent. Jak to nie ma, kiedy jest? <laughs> Prawda? No więc ten ambasador już cały w skowronkach uradowany zaprosił tego dysydenta na śniadanie z Mitterrandem. Mitterrand tam z nim, że kto to był? Tym dysydentem okazał się profesor Żeliu Żelew, późniejszy pierwszy demokratyczny prezydent Bułgarii. No tak się to robiło, prawda? A w Rumunii to nawet takiego nie było i Securitate musiała udawać opozycję, zastrzeliła Ceaușescu jego żonę po takim <laughs> sfingowanym procesie, więc tak to wyglądało. I dlaczego o tym wspominam? Proszę Państwa, od 1985 roku jeszcze socjalizm był najlepszym ustrojem na świecie, ze Związkiem Radzieckim na czele, ale od 1985 roku wokół przedsiębiorstw państwowych pojawiają się spółki nomenklaturowe. Pojawiają się spółki nomenklaturowe, których zadaniem jest rozkradanie majątku państwowego, bo innego nie ma przecież, żeby go rozkraść. I to jest przygotowanie się do zajęcia pozycji społecznej w nowych warunkach ustrojowych, kiedy się nie będzie liczyło już kto zna Marksa i Lenina na wyrywki, tylko jaki ma stan posiadania, prawda? No i tu te środowiska władzy PRL-owskiej, komunistycznej przygotowują się do zajęcia pozycji społecznej w nowych warunkach ustrojowych. To tak, w taki sposób się przekładały na stosunki w polskie te procesy zachodzące na najwyższej półce polityki światowej. No i jeszcze raz przypominam, że takim hegemonem politycznym na polskiej scenie w drugiej połowie lat 80. był wywiad wojskowy. I trochę lepiej znamy przygotowania do tej transformacji ustrojowej dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej. Otóż Instytut Pamięci Narodowej opublikował protokoły przesłuchań Jacka Kuronia przez pułkownika Lesiaka. W 1986 roku Jacek Kuroń składa pułkownikowi Lesiakowi, to znaczy nie jemu, tylko za jego pośrednictwem, ówczesnej władzy, czyli wywiadowi wojskowemu, pewną ofertę. Jacek Kuroń powiada tak: jeżeli władza dyskretnie pomoże nam w wyeliminowaniu ekstremy z podziemnych struktur, to my w rewanżu udzielimy władzy gwarancji zachowania pozycji społecznej bez względu na cokolwiek i zachowania tego, co sobie władza teraz kradnie. Nikt wam tego nie odbierze.
Gdyby Jacek Kuroń złożył taką ofertę, powiedzmy kilka lat wcześniej, w 1982 czy 1983 roku, to pułkownik Lesiak, jakby był uprzejmy, zapytałby go wtedy: panie Jacku, od kiedy pan ma te objawy, prawda, i tak dalej. Ale w 1986 roku, po tym wystąpieniu Gorbaczowa, po tej propozycji dla prezydenta Reagana, to już była poważna oferta. I najlepszy dowód, że była poważna, to to, że została przyjęta jako podstawa umowy Okrągłego Stołu. I proszę Państwa, 6 lutego 1989 roku rozpoczęło się widowisko telewizyjne pod tytułem Obrady Okrągłego Stołu. To było widowisko przeznaczone dla nas, nam się też coś od życia należy i chodziło o to, żebyśmy na własne oczy zobaczyli, jak nasi umiłowani przywódcy strasznie osaczają komucha. Jak komuch przyparty do ściany się wije i tak dalej. On rzeczywiście się wił, ale ze śmiechu, dlatego że doskonale wiedział, iż w miejscach bardziej dyskretnych i w gronie bardziej zaufanym kładzione są właśnie ustrojowe fundamenty III Rzeczypospolitej. Między innymi taka niepisana zasada konstytucyjna, która w odróżnieniu od tych pisanych jest bardzo ściśle przestrzegana. Ta zasada nie jest zapisana, bo nie ma potrzeby jej zapisywać. Kto raz ją usłyszał, ten ją zapamięta aż do śmierci. Zasada ta brzmi: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. No to po co to zapisywać? Otóż, żeby nie być gołosłownym, przedstawię tę zasadę w działaniu. W grudniu ubiegłego roku minęło 16 lat od dnia, kiedy minister spraw wewnętrznych Andrzej Milczanowski z trybuny sejmowej na oczach całej Polski, bo to było transmitowane przez telewizję, oskarżył premiera własnego rządu Józefa Oleksego o szpiegostwo na rzecz Rosji. To był grudzień 1995 roku. W ubiegłym roku, w grudniu, minęło 16 lat od tamtego dnia. I nikt nie został pociągnięty z tego powodu do odpowiedzialności. Ja nie wiem, kto powinien być pociągnięty, ale albo Józef Oleksy był tym szpiegiem, no to dzisiaj powinien być bardzo starym nieboszczykiem już. Albo Józef Oleksy szpiegiem nie był, no to Andrzej Milczanowski powinien na dnie jakiegoś lochu tam jęczeć i płakać de profundis, prawda, tego. Tymczasem nic z tych rzeczy. Józef Oleksy, jak Państwo oglądacie polską telewizję, to widzicie, że przypomina księżyc w pełni. Jest pełen wigoru, planów na przyszłość. Niedawno został doradcą ekologicznym pana prezydenta Komorowskiego, tam niejedno mu doradzi, prawda? Z kolei Andrzej Milczanowski takiej kariery nie zrobił, ale też krzywdy nie ma. Daj Boże każdemu, tak. Dlaczego? Ano, bo my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. I przykład z odwrotnej pozycji. Sprawa pani Barbary Blidy.
Jak Państwo wiecie, powstała specjalna komisja sejmowa do wyjaśnienia okoliczności śmierci pani Barbary Blidy. Nieprawda. Te okoliczności są jasne od samego początku. Nie ma nikt wątpliwości co do ich przebiegu. Nie chodzi zatem o wyjaśnienie okoliczności, tylko o coś innego. Ja przypomnę te okoliczności. Wczesnym rankiem do domu państwa Blidów przybyła ekipa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, żeby panią Blidę aresztować. Pani Blida, myśląc, że wszystko jest wykryte, zastrzeliła się. Okazało się, że niepotrzebnie zupełnie. No ale ona o tym nie wiedziała. Więc te okoliczności, jak powiem, wszystkie były jasne od samego początku, nikt ich nie kwestionował. Nie chodziło o to, żeby ja jakoś dodatkowo ustalać, tylko chodziło o to, że inaczej żeśmy się umawiali. Jak żeśmy się umawiali? My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie nasze. A tu panią Blidę ktoś chciał ruszyć jeszcze w taki sposób. No to jak? Uchwieją się fundamenty światów, przecież nie można do tego dopuścić. I trzeba sprawcę tego zachwiania znaleźć, przykładnie ukarać, żeby nikomu nie przychodziły do głowy takie pomysły. Otóż, proszę Państwa, nie tylko ta zasada konstytucyjna została wtedy ustanowiona. Z naszego punktu widzenia znacznie ważniejsze jest to, że ustanowiony został wtedy również ekonomiczny model państwa, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. Czym się różni kapitalizm kompradorski od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku w zasadzie decydują właściwości tego, który działa. Jest pracowity, przedsiębiorczy, nie boi się ryzyka, pomysłowy i tak dalej, no to jeszcze ma szczęście w dodatku, no to nie tylko przeboruje sobie dostęp do rynku, ale na tym rynku odniesie jakiś tam większy, mniejszy sukces. Natomiast w kapitalizmie kompradorskim o dostępie do rynku i możliwości działania na nim decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby z PRL-owskim rodowodem. I bardzo dobrą ilustracją tego jest przypadek pana Romana Kluski. Głośny w Polsce, być może i tutaj do państwa echa dotarły. Pan Roman Kluska, przedsiębiorca, przeborował sobie dostęp do rynku, odniósł na nim nawet spektakularny sukces. Przedsiębiorstwo Optimus było bardzo dobrze notowane i wtedy się okazało, że on do żadnej sitwy nie należy. I został natychmiast z rynku wyciśnięty, i to nie przez konkurencję, co by było normalne, tylko przez aparat państwa, który złamał wszystkie prawa przez siebie ustanowione, co wyszło na jaw w ciągu następnych 10 lat. I kapitalizm kompradorski jest szkodliwy z punktu widzenia interesu narodowego i z punktu widzenia interesu państwowego.
Niektórzy powiadają, że nie istnieje nic takiego jak interes narodowy, ale to nie mają racji, istnieje. Naród ma interes w tym, żeby się rozwijał, a nie zwijał. Każdy normalny człowiek, może z wyjątkiem ludzi o skłonnościach samobójczych, zgadza się z poglądem, że lepiej jest być niż nie być. A nawet ci o skłonnościach samobójczych, jak zostaną odratowani, to też zaczynają uważać, że jednak lepiej jest być niż nie być. Więc, ale żeby naród się rozwijał, to musi mieć minimum warunków rozwoju, bo jak nie ma tych warunków, to zaczyna się zwijać. I nasz naród zaczyna się zwijać. Jeżeli nie brać pod uwagę emigrantów, których jest całkiem sporo, około 3 milionów w ostatnich latach, ale jeśli na razie nie brać tego pod uwagę, to liczba Polaków nie zmniejszyła się, oscyluje wokół 38 milionów. Ale odsetek dzieci i młodzieży w populacji na przestrzeni ostatnich 20 lat spadł aż o 10%. To znaczy, że nasz naród zaczyna się zwijać. I to jest szkodliwe z punktu widzenia interesu narodowego. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że model kapitalizmu kompradorskiego sprawia, że ci, którzy do sitwy nie należą, muszą być wyrzucani poza główny nurt życia gospodarczego, który jest zastrzeżony dla sitwy. Kluczowe segmenty gospodarki z sektorem paliwowym i finansowym na czele. Reszta jest wyrzucona na bok, no może sobie tam coś dłubać na własną rękę, bo każdy z czegoś musi żyć, ale ten główny nurt jest zastrzeżony. W rezultacie narodowy potencjał ekonomiczny jest wykorzystywany tylko w niewielkim stopniu. Ze szkodą dla interesu narodowego i ze szkodą dla interesu państwowego, dlatego że wskutek tego państwo nasze nie może stworzyć siły w żadnym segmencie swojego funkcjonowania z segmentem militarnym na czele. I społeczeństwo nasze na kapitalizm kompradorski reaguje na trzy sposoby. Pierwsza grupa, widząc, że jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, emigruje i szuka szczęścia gdzie indziej. Okay. Druga grupa nie emigruje, bo nie chce, bo nie może, tylko prowadzi z kapitalizmem kompradorskim wojnę. My o tej wojnie niewiele wiemy, bo to są ludzie, którzy nie mają skłonności do zwierzeń, ale wiemy, że ta wojna trwa. O tym nas informuje taka Główny Urząd Statystyczny co roku, podając informację, że około 30% PKB, to znaczy produktu krajowego brutto, a więc tego, co jest wytworzone i sprzedane w Polsce, powstaje w szarej strefie. To znaczy w konspiracji przed władzami. I dlatego gospodarka polska funkcjonuje jako tako, w odróżnieniu od finansów publicznych, które są w stanie poważnym. Wreszcie trzecia grupa, która ani nie emigruje, ani nie prowadzi żadnej wojny, ale coraz natarczywiej prezentuje postawy roszczeniowe, to znaczy domaga się, żeby rząd ich wziął na swoje utrzymanie. I rząd odpowiada dobrze, tyle tylko, że rząd na swoje utrzymanie nikogo wziąć nie może. Rząd używa skrótu myślowego, bo może tylko narzucić współobywatelom obowiązek utrzymywania tych ludzi. I to robi, i podatki już dawno przestały na to wystarczać i obecnie jedynym sposobem utrzymania złudzenia płynności finansowej państwa jest powiększanie długu publicznego, który zbliża się do biliona złotych szybkością około 10 tysięcy złotych na sekundę. I to już jest problem polityczny, dlatego że powoduje on uzależnienie naszego narodu od lichwiarskiej międzynarodówki, bo nasi obywatele muszą coraz większą część bogactwa oddawać lichwiarskiej międzynarodówce tytułem obsługi długu publicznego. Jeżeli nic okropnego się nie stanie w tym roku, to koszty obsługi długu publicznego wyniosą 42 miliardy złotych. Deficyt budżetowy wynosi 35 miliardów, a koszty obsługi długu publicznego już znacznie go przewyższają. I proszę Państwa, jakie wnioski z tego płyną? Ano takie, że należałoby zastąpić kapitalizm kompradorski zwyczajnym kapitalizmem. To jest konieczne ze względu na interes narodowy i państwowy. To jest technicznie możliwe, bo to wymaga tylko zmiany prawa. Natomiast to jest bardzo trudne, być może niemożliwe politycznie, bo ci, którzy są beneficjentami kapitalizmu kompradorskiego, tajne służby z PRL-owskim rodowodem, sprawują w Polsce rzeczywistą władzę. Sprawują w Polsce rzeczywistą władzę. I jako społeczeństwo stoimy w obliczu rozpaczliwej alternatywy. Bo wiemy, co trzeba zrobić i wiemy, że to jest niemożliwe. A w każdym razie prawie niemożliwe. Zatem rozpaczliwa alternatywa polega na tym, że albo ich pozabijać, albo ich przekonać. No ale jak ich pozabijać, jak to oni mają siłę i już na wszelki wypadek tam przygotowują się do różnych takich ewentualności. Przekonać ich znowu, no jak ich przekonać, jak oni ściągną z tego korzyści. I tak źle, i tak niedobrze. A to jest dopiero tylko część tego politycznego aspektu kryzysu, bo druga część polega na tym, że Polska ma sąsiadów, strategicznych partnerów, którzy podobnie jak w XVIII wieku mają do nas jeden i ten sam interes, żeby w obszarze między nimi nie powstał zalążek żadnej siły.
Ano widzimy, jak nasz naród podąża ku świetlanej przyszłości, bo gdzieżby indziej, prawda? Nasi umiłowani przywódcy z przodu, reszta z tyłu, no wszystko w jak najlepszym porządku. Wyjaśnienia wymaga tylko jedna rzecz. Dlaczego nasi umiłowani przywódcy są z przodu? Czy dlatego, że wiedzą, gdzie jest świetlana przyszłość i którędy tam się idzie i podążają, a my tam za nimi? Czy też dlatego są z przodu, że w panice przed nami uciekają, prosto przed siebie, nie patrząc gdzie? No i ta druga możliwość wydaje się bardziej prawdopodobna. Bo w takim razie trzeba postawić sobie pytanie, dlaczego przed nami uciekają? No odpowiedź jest prosta, bo się nas boją. Jakby się nie bali, to by nie uciekali. A dlaczego się nas boją? Ano dlatego, że wiedzą, że nas zdradzili i boją się, co to będzie, jak my sobie to uświadomimy. Więc na wszelki wypadek uciekają, tu trochę przesadziłem, nie zupełnie tak prosto przed siebie, nie patrząc gdzie, bo uciekają do Unii Europejskiej w nadziei, że tam zostaną wynagrodzeni. I być może, że to prawda, być może, że mają rację.